Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj odbieramy nagrody za FUT Champions i Division Rivals, ale nie wiem, czy ten odcinek widzicie w dzień nagród, czyli w czwartek, czy w piątek. Będzie to zależało od tego, czy dostaniemy jakieś nowe fajne SBC, czy nowe zadania. Jeżeli nie, to ten odcinek prawdopodobnie widzicie dopiero w piątek, razem z nowymi kartami drogi do finału. I zanim jeszcze zaczniemy, chciałem was zaprosić na Discorda po raz kolejny i tak jak mówiłem kilka dni temu, gdy będzie 2000 osób, brakuje chyba, nie wiem, 50 osób właśnie do tego, żeby było 2000 już na Discordzie, będzie organizowany tam turniej właśnie w FIFA, także jak będzie 2000, to więcej szczegółów właśnie tam sobie poznacie, więc link będziecie mieli w pierwszym komentarzu, w opisie i możecie dołączać. Także słuchajcie, zacznijmy sobie od tego może, co było wczoraj, bo wczoraj chyba jedno zadanie sezonowe dostaliśmy, z tego co kojarzę, o informa kolejnego srebrnego, jest to Adams. Bardzo fajne statystyki jak na kartę srebrną, 90 tempa, 82 strzały, 82 fizyki, 80 driblingu. Trzeba wygrać 3 mecze, tak jak zawsze 8 goli i 6 asyst w FUT Live srebrne rozgrywki. Niestety nie dostaliśmy tej paczki za 55 tysięcy, dostaliśmy ją już dwa razy, być może ją dostaniemy właśnie dzisiaj lub jutro, mam nadzieję, że tak będzie. I tyle, jeżeli chodzi o zadania sezonowe, a w SBC dostaliśmy jedno SBC o paczkę za 25 tysięcy, ale ja już je zrobiłem, paczkę tworzyłem i niestety nic w niej nie było, więc lecimy do paczek za Division Rivals i FUT Champions. Najpierw sobie odbierzemy te za Division Rivals, otworzymy je i później paczki nagrody za FUT Champions. Potem jeszcze sobie zobaczymy, jaki jest, omówimy sobie Team of the Week, co bym chciał trafić i tak dalej. A najpierw paczki za Division Rivals, 2 za 35, 2 za 15 i 4 za 12,5 chyba. Także co, jak coś będzie, to się widzimy, a jak nie, to już przy Team of the Weeku. Duża złota paczka, kolejna paczka za 12 chyba i pół tysiąca. Nie możecie napisać w komentarzach, jeżeli pamiętacie, jeżeli wiecie, jaką dokładną cenę ma ta paczka, bo z tego co pamiętam z poprzedniej FIFA, chyba takie były właśnie ceny tej paczki. Nie Brazylia, jak Brazylia, Finlandia, będzie to Hradecki 8-3. I dobra, została ostatnia paczka, w pozostałych nie było nawet jednych ekranów, więc tylko w tej paczce za chyba 12,5 tysiąca, tak jak mówiłem, był Hradecki. I ostatnia za 35, w której niestety również nie ma ekranów, ani walkoutu tym bardziej. Także przechodzimy do tego, jak wygląda Team of the Week. Maguire w tej paczce, jest Messi, słuchajcie, jest Lozano, jest Bruno Fernandes z tych najlepszych kart, jak dobrze pamiętam, to na Quicksell szybko. I obok tych trzech kart jest jeszcze Marcos Llorente z Atletico Madryt, który jest bardzo fajnym środkowym pomocnikiem, Watkins 84, ale poza tymi kartami już więcej nic takiego specjalnie tutaj nie ma. Ale na pewno to jest najlepszy Team of the Week w FIFA 21 i liczę, że coś fajnego uda się trafić. Zobaczymy. Goldzik 3, tak jak zawsze odbieramy sobie nagrody. I zobaczymy, czy poszczęści się w tym tygodniu. Piszcie, co wam się udało trafić w waszych czerwonych informach, w paczkach również wymiennych czy niewymiennych za Division Rivals. Lecimy z pierwszym player pickiem.
I co będzie? Tavernier, Alario i Traore. Także weźmiemy sobie tego Taverniera, może do jakichś zadań z pierwszym właścicielem w przyszłości się przyda. Bardzo fajny statystyki, szczerze mówiąc, jakby był w Premier League, na pewno byłby bardziej użyteczny. I drugi player pick. Ok, Carlos Soler, także kolejne player picki tylko i wyłącznie do upgrade'u 86+, na który zbieram. Chyba brakuje mi jeszcze dwóch, trzech kart, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy jest sens teraz robić te player picki 86+, bo mało jest kart tak dobrych właśnie 86+, jest chyba tylko Rashford, jest właśnie ten Messi, jest może Ben Yedder z pierwszego Team of the Weeka, a tak poza nimi to tak szczerze mówiąc więcej kart tak bardzo dobrych nie ma, więc wydaje mi się, że warto sobie poczekać z tymi player pickami, a właściwie nie player pickami, bo teraz w tym roku jest po prostu animacja walkoutu, więc warto sobie poczekać z tym na kilka tygodni, jak będą lepsze karty chyba. Bez ekranów. W paczce pierwszej za 35 tysięcy jest tylko Willian. I dobra, została ostatnia paczka za FUT Champions, wymiana za 50 tysięcy. Zobaczymy, czy uda się w niej coś trafić. Liczę, że tak. Naprawdę bardzo na to liczę. Niestety bez walkoutu po raz kolejny będą tylko ekrany, będzie inform Hiszpania, więc chociaż tyle, że będzie to 10 czy tam 11 tysięcy. Po raz dzisiaj drugi Soler. Zobaczymy, czy w paczce obok niego coś jeszcze może być jakaś karta Mendiego na przykład 8-3, na którą bardzo, bardzo liczę. Dwa informy w tej samej paczce. Także 20 tysięcy, chociaż tyle, słuchajcie. Dobra, to do klubu i zobaczymy, czy za chwilkę dostaniemy coś fajnego od EA. Jak nie, to widzimy się po prostu w piątkowym odcinku. I dobra, słuchajcie, jednak odcinek pojawi się dzisiaj, ponieważ dostaliśmy jedno z SBC, których chyba nikt się nie spodziewał i jest to SBC ligowe, ale nie jest to żadna z top 5 lig, a jest to Liga Mistrzów. I jest to na takiej samej zasadzie jak CONMEBOL Sudamericana i Libertadores. Mamy na zakończenie paczkę za 50 tysięcy. Jest to niestety paczka niewymienna. Jest to SBC powtarzalne przez 30 dni. I teraz zobaczmy, co jest do tego potrzebne, bo szczerze mówiąc nie patrzyłem jeszcze. Są potrzebne karty z Ligi Mistrzów, te niebieskie. Świecące lub nieświecące. Ogólna cena 75, zgranie 95, więc w końcu do czegoś te karty będą przydatne, bo naprawdę w poprzednim roku one były totalnie bezużyteczne. Tak jak zresztą informy, bo nie były potrzebne do żadnych SBC. A teraz będą one potrzebne do tych właśnie SBC. Jestem ciekaw, dlaczego one są właśnie tylko na 29 dni, tak samo jak tutaj ten CONMEBOL Libertadores i Sudamericana. Wydaje mi się, że może po tych 30 dniach oni zmienią jakby wymagania, zmienią może formację, może paczki. To by było w miarę ok. Wydaje mi się, żeby co miesiąc były inne paczki, co miesiąc inne troszeczkę wymagania. Chociaż tutaj po prostu potrzeba w każdym z tych SBC Wszystkie karty z Champions League i mamy paczki. Na szczęście tutaj są wymienne. Paczka piłkarzy Electrum Premium, to jest chyba 6 złotych, 6 rzadkich, ogólnie 12 w paczce. Mieszana paczka piłkarzy Prime, złota paczka rzadkich kart za 25 tysięcy i tutaj potrzeba ogólną ocenę 76. Mała złota paczka rzadkich piłkarzy, tu jest połowa paczki za 50 tysięcy, więc 6 złotych, 6 rzadkich zawodników. I niestety tutaj mamy już paczki niewymienne i potrzeba tutaj troszeczkę wyższą cenę, bo już 77, ale potrzeba 8 zawodników właśnie tych niebieskich, nie 11. Tutaj również 8 i jest paczka za 25 tysięcy, paczka za 45 tysięcy przy ocenie 79. I tutaj jest 6 zawodników, 7 i na zakończenie jest ogólna cena aż 80, ale tutaj nie potrzeba już właśnie kart niebieskich. Jest paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, więc za 20 tysięcy albo za 30, zawsze te dwie mi się mylą, więc jak ktoś wie, możecie napisać. Podoba mi się, to mi się podoba bardzo. To, co mi się nie podoba, to pewnie będą ceny tych kart w tym momencie na rynku transferowym. Słuchajcie, 2000 łapek w górę, to nie będzie tanie SBC. 2000 łapek w górę i to SBC pojawi się u mnie na kanale. Może nie jutro, bo jutro będzie nowe karty, dostępne właśnie z drogi do finału, ale w sobotę, jak tutaj będzie 2000 łapek pod tym odcinkiem, to robimy to SBC w sobotę na odcinku. Zobaczmy jeszcze, jestem bardzo, bardzo ciekaw, co stało się z cenami właśnie tych kart. <laughs> Wydaje mi się, że mniej jak 1,5-2 tysiące na pewno one na rynku teraz już nie chodzą. No, ja też mam dość sporo jeszcze tych kart z poprzedniego SBC, to było 81+, ale też po prostu z paczek, bo tych kart po prostu nie sprzedaję, nie używam ich do żadnych SBC, po prostu mam je w zespole. I dobra, zobaczmy na sam początek kartę na przykład za 2200, to są zwykłe, złote, nieświecące. I nie ma ich praktycznie na rynku transferowym, jakbym chciał kupić, to ich by po prostu nie było. Zobaczmy za 2700. Wow. Po prostu wow. Jak ktoś sobie zainwestował, tak jak mówiłem, chyba, nie wiem, ze 4 dni temu, gdy było SBC z dwoma właśnie kartami tymi, że prawdopodobnie będą one potrzebne do jakiegoś SBC. No i tak się stało. Nie sądziłem, że będzie to aż takie SBC duże z dwoma paczkami. Ponad, słuchajcie, 4000, 4700 i w dalszym ciągu praktycznie nie ma na rynku, bo to nie jest odświeżone, tak jakby rynek w dalszym ciągu nie działa. 5000 w tym momencie przynajmniej kosztują te karty niebieskie, jak nie więcej. Wow. A ciekawe, co z kartami rzadkimi. Czy również są tak drogie? Nie, te na szczęście są troszeczkę tańsze, więc polecam bardziej robić to SBC z tych kart. Wydaje mi się, że będą tak, one są dużo tańsze, około 3000. Nie wiem, jak one się zachowają, czy ludzie będą robili to SBC. Myślę, że warto sobie poczekać kilka dni, zobaczyć, jak się te ceny zachowają. Raczej bym nie spodziewał się, że będzie to dużo droższe, bo tych kart będzie mimo wszystko i tak coraz więcej, podejrzewam, na rynku transferowym. Ludzie będą je wypakowywali i tak dalej, będą je wystawiali na rynek transferowy, więc powinno być to troszeczkę tańsze niż będzie przez następne 2-3 dni.
Ale ja się cieszę, powiem wam szczerze, że się cieszę z tego SBC, bo w końcu te karty będą do czegoś przydatne, a nie będą po cenie Quicksell. I co dziwne, dzisiaj nie dostaliśmy po raz pierwszy SBC z ważnych meczów. Nie mam pojęcia dlaczego. To jest pierwszy raz, nie wiem, od roku? Półtora? Dwóch? Nie wiem, czy kiedykolwiek w ogóle w czwartek dostaliśmy ważnych meczów. Nie wiem, dlaczego tak się stało, może dostaniemy je później, może zapomnieli je opublikować. Dostaliśmy jeszcze jedno SBC z zawodnikiem 75+ i to sobie zrobimy na sam koniec. I co? Ja to zrobię i się zaraz widzimy. Dobra, wygląda na ten sposób wyzwanie nowicjusza, to jest tylko paczka z zawodnikiem 75+, więc nic takiego specjalnego, ale naprawdę to SBC ligowe z Champions League podoba mi się bardzo. Oczywiście mogłyby to być wszystkie paczki wymienne, ale wtedy by to było chyba już za dużo. Na pewno jest to bardzo drogie SBC, ale wydaje mi się, że naprawdę czegoś takiego dawno w FIFA nie było. Więc słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie słuchajcie kanału, zasubskrybujcie, piszcie, co trafiliście, tak jak mówiłem wcześniej, w czerwonych informach, co sądzicie o tym SBC z Champions League. I jak będzie 2000 łapek w górę, to to SBC pojawi się u mnie na kanale w sobotnim odcinku. A tutaj, no nic specjalnego, to jest tylko paczka 75+, dobra. Także to było tyle i widzimy się jutro w nowym evencie, w dalszej części z nowymi kartami live z Champions League. Na razie.
So now I gotta say goodbye.